Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj z okazji nadchodzącego Dnia Matki pokażę Wam pierwszą część poradnika, czyli jak zrobić takie pudełko z sercami. A za 86 400 sekund pokażę Wam, jak zrobić takiego kwiatka, który tak naprawdę jest karambolą. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiego pudełka będziemy potrzebowali dwóch kwadratowych kartek. Jedna kartka ma być biała, a druga ma być z jednej strony na przykład różowa, a z drugiej biała. Zaczniemy sobie od całkiem białej kartki, czyli od spodu naszego pudełka. Żeby go zrobić, naszą kartkę na początek składamy na pół w dwie strony. Teraz kartkę składamy wzdłuż dwóch przekątnych. Następnie, trzymając kartkę w ten sposób, musimy wykonać zgięcie, które będzie się zaczynało tutaj w tym punkcie, gdzie pionowa linia łączy się z krawędzią i kończyło tutaj w tym rożku. Czyli zgięcie powinno wyglądać w następujący sposób. Tutaj sobie zaznaczamy, żeby się spasowało i teraz tutaj musimy z drugiej strony też spasować i dopiero zaginamy po całości. Zginamy i teraz tutaj w drugą stronę musimy zrobić takie samo zgięcie, czyli od tego punktu do tego. Następnie musimy ten tutaj rożek przyłożyć do tego tutaj punktu, gdzie te dwie linie się przecinają i nie zaginamy po całości, tylko zaznaczamy tutaj na środku. Odginamy i tutaj z drugiej strony robimy tak samo.
Czyli przykładamy i tylko na środku zaginamy. Następnie odwracamy sobie kartkę w ten sposób i przykładamy ten wierzchołek do tego punktu. I również najpierw nie zaginamy po całości, tylko zaznaczamy sobie punkt. I teraz do tego punktu również zaginamy ten sam rożek i również zaginamy tylko na środku. Z drugiej strony musimy zrobić dokładnie tak samo. Teraz każdy rożek przykładamy do środkowego punktu przecięcia się wszystkich linii i zaginamy już normalnie po całości. I następnie odginamy właśnie tutaj do tego punktu, gdzie w każdym jest tutaj zaznaczone to zgięcie. U mnie troszkę prześwituje linia, więc też powinniście widzieć. Właśnie do tego punktu przykładamy rożek i go całkiem zaginamy. No i odginamy kartkę z powrotem tak jak była. I następnie przykładamy ten sam rożek do tego tutaj punktu. I zaginamy po całości. Wyprostowujemy, przekręcamy i powtarzamy takie ruchy z każdym z rożków. Czyli przykładamy najpierw do środka, zaginamy po całości, przykładamy do tej linii zgięcia, odginamy całkiem i przykładamy ten rożek do tego punktu. Kiedy już wszystkich stron mamy pozaginane, zaginamy sobie jeden rożek do środka oraz przeciwległy do niego rożek i wyginamy wzdłuż tych tutaj linii. Stawiamy tak jakby pionowo w miarę i trzymając w ten sposób musimy wygiąć tutaj wzdłuż tej oraz tej linii zgięcia w taki sposób. O, tu nam się tak zagnie rożek. Wzdłuż tej linii też się wygnie. W taki sposób i teraz z drugiej strony też dokładnie taki sam sposób. No i teraz po prostu tutaj należy zgiąć to w dół I wzmocnić tutaj zgięcie, żeby się nie rozwalało. I już mamy połowę pudełka złożoną. Z drugiej strony należy zrobić dokładnie tak samo, czyli wygiąć najpierw tą stronę, a później tą stronę. I teraz włożyć ten element do środka. W środku tam poprawić, żeby się dobrze układał i tutaj zagiąć tą krawędź mocniej, żeby nam się nie rozwalało. I dolna część pudełka jest już gotowa. Teraz możemy przejść do górnej części. Zabierając się za górną część pudełka, jeżeli używamy kartki dwukolorowej, tak jak kazałem, to ustawiamy naszym kolorem na początku do dołu. I naszą kartkę składamy na pół w jedną stronę. Odginamy i do środkowej linii przykładamy tą oraz tą krawędź. Odginamy i naszą kartkę odwracamy na drugą stronę. Teraz przykładamy tą krawędź do tej tutaj linii zgięcia, a następnie tą samą krawędź do tej tutaj linii zgięcia. Z drugiej strony musimy zrobić tak samo, czyli tą krawędź przykładamy do tej linii zgięcia, a następnie do tej linii zgięcia. Kiedy to zrobimy, kartkę odwracamy na drugą stronę, kolorem do dołu oraz przekręcamy o 90 stopni i składamy w drugą stronę na pół. Odginamy i również do środkowej linii zgięcia przykładamy tą oraz tą krawędź.
Odginamy, odwracamy kartkę na drugą stronę i prawą krawędź przykładamy do tej linii zgięcia. Teraz lewą krawędź do tej linii zgięcia. Teraz przekręcamy o 90 stopni i trzymając w ten sposób musimy złożyć w taką harmonijkę. Zaczynając od prawej strony składamy tak. Teraz to zgięcie wyginamy odwrotnie, czyli tak. I znowu zaginamy tak normalnie. I z drugiej strony zrobimy tak samo. Pierwsze zgięcie tak, drugie pod spód i trzecie już tak samo. Odwracamy naszą kartkę na drugą stronę i tutaj w tych dwóch pierwszych kwadratach będziemy musieli zrobić po jednej przekątnej. W tym kwadracie przekątna będzie szła w tą stronę, a w tym drugim w tą stronę. Więc zaginamy. Jedna przekątna i teraz druga w tą stronę. I teraz najlepiej trzymając w powietrzu, zaginamy obie naraz, żebyśmy mieli tutaj taki element, który odginamy na prawo, na lewo i następnie będziemy musieli go tutaj sobie najlepiej włożyć palec do środka i będziemy musieli go tak spłaszczyć, żeby był równo z tą oraz z tą krawędzią. To może wydawać się trudne, ale w rzeczywistości nie jest. Jak kto woli, można to zrobić na płasko bądź w powietrzu. O, jak widzicie, u mnie się udało. Te krawędzie są z sobą równe. I teraz odginamy tutaj wzdłuż tej linii sobie tak w dół troszkę i trzymając w ten sposób, tutaj odginamy jedną warstwę, wyciągamy tutaj i tutaj mamy taki kwadracik. Najpierw musimy tą tutaj linię wygiąć w drugą stronę, czyli w taki sposób, oraz Tą krawędź również w ten sposób wygiąć. I teraz tutaj chowamy tak, żeby tutaj białe było, a tutaj złoży nam się w taki sposób, żeby tutaj był ten drugi kolor. Pokazujemy jeszcze raz. Tak, tutaj wyginamy. Tu i tu. Zaginamy tak. I tutaj nam zostaje kolor, a tu jest dalej biały. I robimy tak samo z drugiej strony. Odginamy. Tutaj sobie wyginamy te zgięcia dwa w drugą stronę i chowamy tak jak było. I teraz możemy wygiąć wzdłuż tej tutaj linii w taki sposób. I teraz musimy sobie wyobrazić, że w tych dwóch kwadratach są przekątne zrobione. Jak widać, moja wyobraźnia działa bardzo dobrze. Musimy ten tutaj wierzchołek przyłożyć do środkowego punktu przecięcia się tych przekątnych. Z jednej, jak i z drugiej strony. Warto te zgięcia mocniej poprawić, ponieważ jest kilka warstw zagiętych. I teraz musimy odgiąć i między tym tutaj punktem oraz tym poprowadzić taką linię zgięcia, zaginając te tutaj dwie warstwy w dół. Najlepiej sobie włożyć palec i zagiąć o właśnie w taki sposób. O właśnie w taki sposób. Pokażę jeszcze raz. Było tak i zaginamy tutaj między tymi punktami w dół w taki sposób. Następnie ten tutaj wierzchołek przykładamy tutaj do tego punktu w taki sposób. Z drugiej strony robimy podobnie. A teraz zaginamy ten wierzchołek mniej więcej do połowy tego odcinka. Czyli ja gdzieś tyle zagnę. I po odwróceniu nasze serduszko z jednej strony jest gotowe. Teraz odwracamy sobie kartkę i tutaj na tym odcinku wykonujemy dokładnie te same ruchy, żeby uzyskać serduszko.
Kiedy już po obu stronach będziemy mieli serca, wystarczy tutaj wyciągnąć obydwie warstwy w górę, z jednej jak i z drugiej strony i tutaj na rogach powyginać w taki sposób. I wieczko naszego pudełka jest gotowe. Bierzemy sobie podstawkę, no i już wiadomo, co z nią robimy. I nasze pudełeczko jest już gotowe. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego poradnika.